A takie robaczki się o poranku znajduje na podłodze. Ładny wąsacz, co?
Dzisiaj chillerka, bo wczoraj się zjarały plecki. Najpierw był snorkeling w wodzie, a teraz Marta snorkeluje bez wody. Lorneta
Szukam lasek gołych. Ale tylko jednego gościa mam.
i szuka lasek.
Jaki lasek szukam?
A mi lasek szukasz.
Tak!
Na razie znalazłaś jednego laska.
No i powinieneś być zadowolony.
Baniak se wczoraj tak zjarałem, że dzisiaj zakładam gogle na tył głowy. Znaczy ten pasek sobie zakładam na tył głowy, jak go zaciągam, tak jakby mi włosy wyrywano.
Jak on może być otwarte oczy?
W ogóle wczoraj też sobie nurkowałem, snorkowałem i zerwał mi się ten pasek, dlatego mam go tak ciasno teraz. No, zakładam gogle i ciągnie mnie po tej spalonej skórze za włosy. A ogólnie to dzisiaj nie mamy planów. To jest nasz plan. Jesteśmy na The Cliffs. U góry jest taki hostel, który się właśnie nazywa, nosi taką nazwę. The Cliffs Hotel Resort, czy jakoś tak.
Fajna kawiarnia tam jest.
I tutaj te schodki prowadzą tak do góry. Dziu, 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 dziu. I właśnie schodzi się do takiego miejsca jak to.
To
Miejsce idealne do snorkelingu. Aczkolwiek nie ma zbyt wielu rybek.
Ale warto tutaj przyjść, żeby zobaczyć te skały w wodzie. Całe to miejsce tutaj, całe, dosłownie całe miejsce ma takie wielkie kamienie jak ten, ten i tamte.
Ale gościu zapina laskę.
I naprawdę, ty, zboczeńcu,
No zobacz. Na samej górze.
przestań, ty perwert jesteś. No, tak jak mówię, warto przyjść, popatrzeć nawet dla tych samych skał. Pierwszy raz widziałem zieloną rafę koralową. Także warto przyjść na te schodki i pochillować sobie tutaj. Bo tam od frontu, jak jest się na mpaibay, czyli tam, nie ta wyspa tutaj, tylko tam od boczku trzeba wejść, tam gdzie jest główny pomost, to tam jest tylko piasek. A tutaj zaczyna się wszystko, co ładne i kolorowe pod wodą. A już jutro lecimy na tą wyspę Koh Rong.
Ile kosztują bilety?
Bilety z naszej wyspy, żeby przepłynąć to, tu gdzie jesteśmy dzisiaj, to jest Koh Rong Sanloem, czy coś w tym stylu. A żeby popłynąć sobie łódką na tą drugą stronę, o właśnie tutaj, wystarczy pięć dolarów. Tam sobie spędzimy kolejne trzy dni, a później po tych trzech dniach mamy bilet już powrotny do Sihanoukville. Sihanoukville?
Chicanoville.
Sihanoukville? Shankanoville? Totalnie nie wiem, jak się wymawia te, te wyspy, miejsca, miejscowości.
Shankinoville.
Zawsze coś przeinaczę. Ale mam nadzieję, że ludzie oglądający to i szukający wskazówek będą wiedzieli, o co chodzi. Kupiliśmy sobie na Rabbit Bay bilet z Kep do Sihanoukville. Stamtąd jechaliśmy właśnie busem do Sihanoukville, żeby później się przesiąść na speedboata. I ze speedboata wysiedliśmy na Koh Rong Saloem, aczkolwiek polecam wysiąść na właśnie mpaibay. mpaibay. Jest fajna, fajna taka miejscóweczka backpackerska bardziej. Jak widzieliście w poprzednim odcinku, to tamta pierwsza miejscowość taka nie za ciekawa, chociaż nie wiem, jakby się wyszło z łódki, może gdzieś tam w głąb jest też ciekawie. My jednak zaryzykowaliśmy, że tutaj przypłyniemy i myślę, że to było, że to był dobry strzał.
I ponadto mamy właśnie bilet powrotny jeszcze z tym speedboatem. Daliśmy za to wszystko trzydzieści pięć dolarów. Tylko że bilet powrotny wydaje mi się, że jest tylko z Koh Rong do, Ko-, do Sihanoukville, a nie z powrotem do Kep. Ale to już zobaczymy jutro, jak będzie. Przepraszam, nie jutro, tylko za, za te trzy cztery dni, jak będziemy finalnie wracać. Także to tyle z update'ów na dzisiaj. Nie wiem, czy jeszcze coś dzisiaj zobaczymy ciekawego.
Oj, zobaczyłeś dzisiaj coś ciekawego.
Czy jeszcze coś ciekawego będzie?
Ale powiedziałeś, co zobaczyłeś dzisiaj z rana?
Co?
No ty zobaczyłeś i mnie tym obudziłeś. Zobaczyliśmy, zobaczyłeś krokołcza. Kokrołcza.
Karalucha.
Karalucha, no.
No, na pleckach leżał wywalony i wyglądał tak.
Ale nadal żył, mimo że był na plecach.
Nie mógł się przywrócić na drugą stronę. I całe szczęście.
A noc wcześniej? Tę noc, którą y, zasypialiśmy, czyli wczoraj.
To co?
E, co?
To co?
To był, y, była wielka jaszczura w łazience na suficie, która patrzyła się na mnie cały czas podczas mojej kąpieli, <laughs> ale dziękuję ci za to, że mi powiedziałeś dopiero po tym, jak skończyłam właśnie kąpiel.
Nie wykąpałabyś się?
Nie. Ciągle tam zerkała i patrzyła.
No ona tylko pilnowała, żeby cię komary nie pogryzły.
A, a, a do toalety też w ogóle bym na kibelek nie poszła, bo kibelek był dosłownie nad tą, pod tą jaszczurą. A potem, przed tą jaszczurą właśnie, był wielki pająk. Tarantula bym powiedziała. Tarantula to jest. Piotrek chyba z pół godziny gonił za nią i, i próbował ją zabić.
Nie no, pięć minut go zabiłem jakoś.
<laughs> Raz ją próbował.
Raz go z repe-, repelentem go spsikałem najpierw. I on później, jak już dostał tym repelentem na ten, na cytrynę, to tak zesztywniał. I rzuciłem w niego klapka, ale nie trafił klapek. I on tak już się nie ruszał jakby, nie? Jeb go tak na patelnię. Dostał. Zwinął się frajer. Koniec, kurwa. I mogłem, mogłaś bezpiecznie wrócić do pokoju. A dzisiaj rano, oprócz tego, że widzieliśmy karalucha, to biorę, podnoszę swój plecak, a tam kolejny gekonik, tylko tym razem już taki, wiecie, taki mały, niegroźny.
I dodam jeszcze tyle, że to jest jeden z droższych noclegów po tej stronie wyspy. No ale mogło być gorzej, nie wiesz jak jest w innych. Zamiast, wiesz, jednego karalucha.
Ale nawet moskitiery tutaj nie było, już powinna być ta moskitiera do chuja pana.
Po co ci?
No bo jest tak niby fajnie odmalowane wszystko i ten, a moskitiera jakby była to nawet na te karaluchy, żeby ci nie weszły do łóżka.
Karol...
Nie bądźcie takimi idiotami jak ta Dane i Majewski, co zabijają gekony. Gekony są nieszkodliwe na jaszczurki po polsku, po tutaj, tutejszemu gekony.
Jaszczurki.
Nie zabijajcie ich, bo gekony w ogóle nie są groźne. Gekony sobie będą grzecznie siedziały na ścianie, nic wam nie zrobią, mają za małe mordki, żeby was ugryźć. Także nie zabijajcie gekonów, gekony to nasze, nasi przyjaciele, nie ma się co ich obawiać, śpijcie spokojnie, nawet jeżeli macie strzyw na suficie. One nic wam nie zrobią.
Ale mogą spać, spać wam zawsze.
Och, no więcej nie ale, żadne ale. Ludzi w błąd wprowadzasz.
Spaść wam mogą, a jak śpicie z otwartą buzią, to tak... Bo.
Teraz będzie trochę z geografii, trochę z typografii i teraz powiem wam, gdzie wczoraj byliśmy. A może gdzie najpierw jesteśmy. Przed chwilą byliśmy na The Cliffie, który znajduje się tam na dole. A na mapie znajduje się on gdzieś bodajże tutaj. W tym miejscu. Tutaj jest The Cliff Hotel. Są tutaj takie bungalowsy zasuwane tylko na roletę.
Hostel.
A tu jest miejsce, które jest dosłownie przed nami i wygląda to jak jakiś kurde resort prezydencki.
Tak się oto prezentuje. Chyba najbardziej luksusowe domki jak do tej pory na tej wyspie. No tu jest cała oto wysepka namalowana.
Cały Koh Rong Salon. Salem. Slalom. Może slalom najłatwiej będzie mówić.
Sam Leon. <laughs> Okej.
Koh Rong Slalom.
Tu jakiś wodospad jest, jedyny na, ten, na tej wyspie, ale ponoć mm, tylko mm, jest jakby czynny w okresie deszczowej. Teraz jest sucha.
No czynny jest pewnie cały czas, ale najwięcej wody spływa, jak jest deszcz.
Właśnie, no.
I ogólnie bardzo ładna ta mapka, nie?
Mhm.
Przyznam, że ktoś miał naprawdę talent.
Czytelno.
Także my jesteśmy gdzieś w tej okolicy tutaj. Tutaj jest The Azur. Tutaj jest port, na który przypłynęliśmy. Wczoraj, idąc na The Clear Bay, przeszliśmy tą całą drogę. Tego pomostu jeszcze nie ma, więc on jest na pewno w planach. I to jest ten domek, przez który tutaj trzeba przejść na drugą stronę i tutaj też się buduje resort, trochę niżej. Chociaż coś mi tu nie pasuje.
Tak, nie. My tutaj tędy nie przychodziliśmy dookoła, tylko skrótem. Gdzieś tutaj. I tutaj na tą...
Ale my przechodziliśmy...
Tutaj byliśmy.
Ale tu przechodziliśmy przez ten ten, koło tego domku.
Tak, ale na, na drugą stronę. Szliśmy w tą stronę.
Ale to tutaj, do góry szliśmy.
Hmm. No, powiedziałabym bardziej tutaj.
A, ja wiem, ja już wiem, ja wiem, ja wiem, ja wiem. Wiesz co to jest?
No.
Koh Rong Samolem, mpaibay.
Tak.
Tu jest Crystal Bay.
Może być.
Tu jest Crystal Bay. Tutaj przez to przechodziliśmy na drugą stronę. Za tą górką się buduje kolejny resort. Tędy, czyli w połowie drogi do przejścia na Crystal Bay, ta plaża jest faktycznie trochę duża, jest przejście do Koh Rong Saloem. A my znajdujemy się w mpaibay. Także to by było na tyle. Rzućcie sobie okiem jeszcze raz na tą mapkę.
Mhm. <laughs>
Co się wkradasz?
Ciekawe, czy...
Tos.
Jeszcze jakby basen był tutaj na środku, nie?
Jeżeli kogoś interesuje pobyt tani, budżetowy, to tutaj The Cliff pięć dolarów za dormę.
A to takie dormy, że łóżko koło łóżka, nie? Nie ma się w ogóle prywatności, nie ma niczego, żadnego ogrodzenia, tylko jest mos moskitiera. Dziękujemy Wam dzisiaj za oglądanie naszego vloga i zapraszamy do następnego.